Witajcie w IPSO Legal. Już 1 sierpnia 2024 roku wchodzi w życie długo oczekiwana regulacja unijna dotycząca sztucznej inteligencji AI Act. Dziś odpowiemy na 5 najważniejszych pytań dotyczących tej nowej regulacji. Zaczynamy od podstaw. AI Act, czyli rozporządzenie w sprawie sztucznej inteligencji, ma na celu uregulowanie stosowania technologii AI w Unii Europejskiej. Jego głównym celem jest zapewnienie, że systemy AI są bezpieczne, przejrzyste i zgodne z podstawowymi prawami człowieka oraz wartościami europejskimi. AI Act ma kilka kluczowych celów. Zapewnienie, że systemy AI nie naruszają praw człowieka. Minimalizowanie ryzyka związanego z korzystaniem z AI. Gwarancja, że decyzje podejmowane przez AI są zrozumiałe i można je śledzić. Promowanie odpowiedzialnego rozwoju technologii AI. AI Act klasyfikuje systemy AI według poziomu ryzyka, jakie stwarzają. Systemy stwarzające poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa lub praw człowieka są zakazane, np. systemy manipulacji ludzkim zachowaniem. Systemy istotne dla zdrowia, bezpieczeństwa lub praw podstawowych muszą spełniać surowe wymagania, np. AI stosowana w rekrutacji. Systemy muszą spełniać pewne wymogi przejrzystości, np. chatboty informujące, że są AI. Systemy podlegające jedynie ogólnym przepisom prawa, np. gry wideo oparte na AI. Egzekwowanie przepisów będzie w gestii krajowych organów nadzoru, które będą współpracować z Europejską Radą do Spraw Sztucznej Inteligencji. Rada będzie koordynować działania między państwami członkowskimi i wspierać jednolite stosowanie przepisów w całej Unii Europejskiej. Firmy stosujące systemy AI będą musiały dostosować swoje procedury i technologie do nowych wymogów. Niespełnienie wymogów może skutkować poważnymi sankcjami, w tym wysokimi karami finansowymi. Firmy muszą zapewnić zgodność z regulacjami dotyczącymi oceny ryzyka, przejrzystości i odpowiedzialności. Wprowadzenie AI Act to kluczowy krok w regulacji nowoczesnych technologii, które wpływają na nasze życie. Jeśli macie pytania lub potrzebujecie pomocy w związku z nowymi przepisami, skontaktujcie się z IPSO Legal. Jesteśmy tu, aby Wam pomóc. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.